Ja mam...
Siemano, witajcie z tej strony KiFi. Dzisiaj kolejny odcinek z losowych rang. Tym razem jesteśmy na starym Nuku, jak widzicie. Jest ze mną w drużynie Bulion. Cześć Bulion.
Hej, witam, witam!
A w przeciwnej drużynie jest Ztrolowany oraz Erip. E, zostawiamy łapki w górę, wy
Hello!
Witamy.
zostawiacie łapki w górę, my resetujemy gierkę i zobaczymy, jaką rangę e, nam wylosuje. E, o Jezus, ja jestem chyba jakiś heavy.
Ale zostaw tą łapkę i nie oszukuj, bo to jest tylko kliknięcie, a to jest dla nas motywacja.
No.
Dawaj łapkę teraz.
Dokładnie tak. Łapkę w górę zostawiaj. Ja mam jakąś, nie wiem, co to jest za ranga. O, ja mam jakiś tank. Tank, ja mam tanka w ogóle.
Ja nie
Także
Zobacz, jesteś niewidzialny.
wiem. Nie wiem, gdzie to jest napisane.
mam sześć...
Nie wyświetliło mi teraz.
Mam sześć... Wiesz co, bo to wyświetla tak yy, na chwilę tylko, ale...
Tanka masz?
No, mam tanka.
To groźnie brzmi, czyli to jest pewnie dużo H P i shotgun.
Tak, ja mam dużo H P i shotguna.
A, wiedziałem. Kurde. Chodź, Ripuś.
A wy... A wy gdzie jesteście w ogóle?
A wy?
Przesterowany niewidzialny jesteś, wiesz?
E, ja raszuję, aczkolwiek nie widzę w ogóle żadnego
Czekam.
Ja też nie widzę przeciwnika, a może dlatego, że na przykład ktoś ma rangę Assassin i wtedy jest niewidzialny.
przeciwnika na celowniku. Nie.
Elegancko.
O, paka splantowana.
O kurde.
Gdzie jest splantowana paka?
O, niewidzialny jest! Nie widzę go, nie widzę go.
Gdzie jest paka?
No, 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 no.
Ej, ja zanim tam dobiegnę!
Nie! W drzwiach był, obity. W drzwiach.
Stary, ja tam...
Dawaj go, dawaj go, no na lewo to był. Gdzieś. On jest niewidzialny, może być w kurniku.
Dobra, defuję na raz.
No, on ma A W P. O, dawaj, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę.
O kurde.
Jest!
Nie!
Dobrze! A, on jest niewidzialny, ale sześćset pięćdziesiąt
Pięknie, Kifi, żeśmy ich porobili niesamowicie.
No nie, sorry.
H P!
Dobra, jaka ranga?
sześćset pięćdziesiąt H P.
No nie.
Ty, kurczakiem jesteś! Kurczakiem jesteś!
O nie!
Ja kurczę.
Uważaj, Eri, bo kurczaki ciężko się zabija.
Ej, a mi się, mi się nie wyświetla jaka tam ranga.
Mi, mi też nie, ale na luzie.
Bo to, to się za chwilę wyświetla. Ja mam Asimowa i sto czterdzieści pięć H P.
No widzę.
Jest kurczak u góry, ja pierdzielę, nie, ten kurczak jest nieuchwytny przecież.
Znaczy Asimowa, P dziewięćdziesiąt.
O!
No kur...
A to ty, Bulion!
No.
To ty, Bulion!
Ale to ja, ja jestem kurczakiem.
Ale bez sensu, bez sensu, bo, bo nie pokazuje jaka ranga i co się ma, wiecie.
No coś się zepsuło, nie wiem dlaczego.
Nie no, ale to, to, to i tak domyślnie, to i tak domyślnie, nie?
Trudno, musisz się domyślić.
No tak.
Musisz się domyślić. No losowe moce, tak, tak jakby, nie? No nie, nie wiadomo jaka ranga. A to ty, ja nie mogę w ogóle cały czas.
Dobra, coveruj, coveruj, ja defuję.
Jasne.
Gdzie?
O, dobra, nie skowerowałem jednak. Dobra, robisz go kurczakiem.
<laughs> Łatwo,
Cyk!
No nie, no kurczak jest O P, no.
kurczak jest O P.
Kur-, kurczak to jest najlepsza po prostu ranga.
Kurczak jest nie do, nie do, nie do zwyciężenia.
Już ostatnio to stwierdziliśmy nawet kiedy graliśmy, że kurczak to jest naprawdę najlepsza, najlepsza ranga.
Tak, tak. Nie da się. Ja miałem cztery apteczki, ale i tak bym się nie zdążył wyleczyć.
Ja bym chciał być teraz kurczakiem.
Cholera.
Eee, jestem teraz...
Dobra.
A, kurde, pokazało mi teraz, że jestem kurczakiem, a na pewno nie jestem kurczakiem, jestem jakimś...
Nie, nie jest, nie jesteś kurczakiem.
Aha.
A, aha.
No, zabili się!
Nie wiem, nie wiem, nie pokazuję rang, bo mapki chyba, to, to coś się
Aha.
Ja
zepsuło.
Widziałeś to?
pierdzielę.
Aha.
Następnym razem zagramy na takim serwerze, bo to są mapy od Brum Bruma wszystkie.
Ej. KiFi, zabiłem Eripa, rozumiesz?
No, zabił mnie na
Dlaczego?
No trudno, no.
respie, wiesz? Bo...
Jak...
A ja zabiłem ciebie, Strolek. Co to była za easy runda?
Nie wiem dlaczego, no nie wiem, przepraszam.
O, Master Guardian Elite.
Panowie, wy macie być razem, a nie przeciwko sobie.
No.
Kurde.
O.
O, moja ulubiona broń, patrz, Kifi.
Co masz, Erip?
Nie wiem, mam tylko kosę.
Co, co, co masz?
A ile H P?
Ja mam.
Yy, sześćdziesiąt pięć i szybko
Ja mam...
Ja pierdolę.
biegam. Ale dobra, mam asasyna.
Ja mam wallhacka. Ja mam rangę wallhack.
Ale mi bunny hop wyszedł.
O nie.
Ale mam tylko granata wall.
KiFi wie, gdzie jesteśmy.
Nie, nie, ja tylko granata mam, wiesz, z wallhackiem.
Dobra. Chodź, chodź. Dawaj, dawaj.
Czy oni są na rampie? Nie, to jest jakiś kurde... Nie pasuje mi to coś.
Nie, plantuję na A, plantuję na A.
Na A?
No, chyba tak. Dobra, nic mi to nie dało.
O nie, zabił mnie Strolek.
Dobra, mam buliona, mam buliona. Jeszcze jeden jest.
Wstajcie, wstajcie, wstajcie.
O co?
Dobra, mamy ich, mamy ich.
Ale Eripa w ogóle przez przypadek zabiłem, nawet cię nie widziałem.
Mamy.
Bo ja byłem niewidzialny, no.
<laughs> No.
<laughs>
Elegancko. Dobra, lecimy dalej. Ej, wygramy to. Więcej optymizmu.
O, dobra, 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 idź za mną, idź za
Ja, ja mam znowu
Idziemy.
mną, idź za mną. Patrz co mam.
Silvera, bo z tego co pamiętam Silver to jest właśnie...
Ja mam D M G mam.
Idź za mną.
Także luzik.
Ja mam Silvera.
No, ja cię będę coverował, chodź. Daj no pakę.
Może zanim tak dobiegnę, to wiesz.
Dobra, na luzie. To poczekamy na nich. Uważaj.
Następnym razem trzeba zagrać na serwerze Brum Bruma, bo nie pokazuje mi rangi, ale mam!
Ty plecy, plecy, KiFi. Plecy, KiFi.
Mam. Mam paczkę.
Dobra, idę do ciebie, mordo.
Bulion pochylnia chyba.
Skampię się.
Leży. Dobra, nie leży, <laughs> ja leżę.
Dobrze, pięknie.
A bo on ma tanka! trzysta H P mu zabrałem.
Uważaj, uważaj, chowaj się. Dobra, nie ma magazynku, teraz. No nie, ale
Reload, on pamiętaj,
A zanim on
paliwo.
on dobiega. Pa...
dobiegnie, to ja przeładuję, spoko. Woo!
Ciężko.
Pięknie.
Nice! Ej, to mi się podoba.
Ciężko, ciężko.
cztery jeden.
cztery do jednego, cztery do jednego. Nawet nie wiem, kiedy tą jedną rundę straciliśmy. O!
Ciężko.
Okej, jestem jakimś silverem pewnie, bo mam
O kurde.
O, dobra.
P dziewięćdziesiąt.
Ja, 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 ja wiem, czym jestem, ale nie powiem.
Ja mam speeda. Ja mam speeda totalnego. I mam podwójny skok.
Ja, ja też mam... Ja bardzo lubię tą rangę.
Czy oni są kurczakiem? On to plantuje na A? Na A zaplantuje.
No co? Jak ty mnie widziałeś?
Widziałem cię, bo jesteś lekko przezroczysty, widzisz?
O kurde, ja myślałem, że jestem całkowicie niewidzialny.
Ty, jestem niewidzialny i bulion pobiegł na A, zaplantowałem na B. O kurde, co tu się stało? Czemu ja tego nie nagrywam?
Co?
Ja pierdzielę, ty mnie nie widziałeś, a stałeś przede mną.
Naprawdę?
Położyłem pakę i uciekłeś, no.
Dawaj, dawaj szybko, masz jeszcze czas. A jesteś szybki dosyć.
O cholera, to był pokczam totalny.
Ajajaj, nie no.
Tak jest! Ej, ale to było epickie bulion.
Ej, czasem się, czas, czasem się tak trafi, że te rangi są tak O P.
To było epickie.
O!
No.
O, co ja mam?
Ja nie wiem.
Co macie?
Jakiś...
Nie wiem, co to za ranga.
O! KiFi!
Co masz, Eri? Mamy to samo, kurde, chodź.
Chodź, chodź za mną.
Jesteś invisible!
Dobra.
Tak?
Prowadź, prowadź, Eri, pójdź.
Mm.
Jest niewidzialny.
Wykorzystaj to, mordo.
O kurde. A W P ma jest niewidzialny. Ja to już miałem. A W P niewidzialny.
No to jest, no, to jest
Cyk!
Pięknie.
zbyt O P, nie?
No, to jest O P.
Ej, ale pamiętam jeszcze, jak się wskakuje na silos, także nie jest ze mną źle.
Ej, ktoś mnie śledzi chyba. Tak, bo mi się wydawało.
I to jest.
Dobra, chodź, bo on pewnie już wiesz, co robi.
No, tak myślałem właśnie.
Nie! Czekaj, gdzie jest na dole? Plantuje?
No, no, on jest na B.
Ej, a!
Ale ograł, Strolek, dawaj!
No robię, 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 kurde! Stresuję się, bo tylko stópki widać Kifiemu. To jest cholernie słabe. Jak on to z ninja defizuje, to się zabije.
On to zaplantował na A czy na B?
Na B.
Na A. Na A to zaplantował, kurde.
Nie, chyba na...
Nie strollował, a ja tutaj kampię na niego.
A, dobrze, kurde. Kupuję czas.
No nie, no nie, no nie, nawet nie
O nie!
Yeah!
widziałem w ogóle.
Mam to, mam to, mam to, kurde, udało się. Dobrze, Eripek,
Te rangi są zbyt O P
Dobra.
piękna, piękna interakcja.
czasami.
O
O!
Nie wiem co mam, ale mam Digla i sto dwadzieścia pięć H P.
kurde, no nie, no nie, no. O nie.
I lekko jesteś taki sz, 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 przejrzysty.
Taki sz, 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 sz. Dobra.
Eripek, ja ci nie pomogę, bo wiesz. Wiesz co mam.
No.
O nie, o nie. Kurde. Dobra, spróbuj.
Niewidzialny? Nie.
O kurde, dobra.
Świetnie, świetnie. Dobra, biorę to.
Dostał siedemdziesiąt dwa H P ode mnie.
Plantuj, plantuj, plantuj.
Nie wiem czym on jest, ale ma maka. Ma maka na pewno.
Dobra.
Spant...
A dwór, dwór, góra, góra, heaven.
Co jest?
O!
Świetnie, Eripek, tak
Co?
Ale dostał łeb.
jest! Świetnie, Eripek.
On, on ma chyba wallhacka w uszach, nie?
No chyba tak.
Elegancko, elegancko.
Dobra, co tym razem?
Dobra. No nie, no znowu to gówno dostałem, no.
<laughs>
Daj no pakę, może coś zrobię ciekawego. Ty masz kołaszka, elegancko.
A ty jesteś widzialny, widzialny jesteś, wiesz to?
Tak?
Tak.
O nie, no dobra.
Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
No, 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 idę. Kurde, dobrze, kooperacja musi być. O, jest, wychyla, wychyla. O nie, dostałeś heada. O nie.
Dobrze, dobrze, zwrócił uwagę na mnie.
O nie.
On ma tego, ten ma tanka.
Jest tu chyba.
Tu?
Okay.
Nie. Czy on jest niewidzialny?
Dobra, nie widzą mnie, nie widzą mnie, nie widzą mnie, dobrze?
On już jest na B pewnie.
Co jest?
Czekaj. Ja mam medyka. O, teraz mi się wyświetliło.
Plantuję?
Tylko gdzie?
<laughs>
Na A splantował.
Albo na A, albo na B.
Na nie, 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 na A splantował.
Defuj.
Tak!
Nie, nie udało się!
Zdążyłem! Zdążyłem!
Kurde! A byłem niewidzialny?
Zdążyłem!
Byłem niewidzialny?
A!
Byłeś, byłeś.
A mówiłeś mi, że jestem widzialny, kurde!
Bo, bo ja, ja cię widziałem, a teraz na przykład cię nie widzę, ale teraz cię nie widzę.
O nie!
Dobra, Bulion, powiedz mi.
O cholera!
Powiedz mi tylko, spójrz na mnie.
No. Jesteś widzialny.
Dobrze, zgadza się.
A ja...
Tak jak myślałem.
Ale masz apteczek, Jezus Maria! Chłopie, ile apteczek masz? Ostro.
Jakie się używa?
Normalnie. Przyciskasz i używasz.
O, nie widzę go, nie widzę go, jest A W P niewidzialna.
Kurde, gdzie kurnik, kurnik, kurnik?
Cyk!
Dobrze.
O kurde.
Jest tu. Dawaj go, dawaj go.
Co?
Co?
Co ja dałem? Przez przypadek.
Co? O kurde.
Przez przypadek.
Ale Eripa fajnie porobiłem, myślałem, że ciebie też tak porobię.
Ej, bo ja nie mogę używać tych apteczek, wiecie?
Możesz, musisz to ustawić w ten, nie masz pewnie ustawiony ten.
Dobra, uciekam na B.
Wiesz, wiesz o co chodzi, nie? W ustawieniach musisz sobie klawisz ustawić. O, plantuję, plantuję, plantuję.
Który to jest?
Wiem.
Zastrzyk wzmacniający na X ma.
O, on jest niewidzialny, tak? Za wupą.
No.
Chyba tak.
To musisz być szybki. Ale to... Ajajaj.
Dobrze!
Nie wiem nawet, gdzie on był.
Dobrze, udało się.
Nie mam pojęcia, gdzie on był nawet.
Udało się. Chłopie, ja strzelałem w buliona, w głowę mu z uspa, a patrzę, ciebie zabiłem jakimś cudem. Wy, ty, fy.
Uuu.
O nie, co ja mam?
Ej, co ja mam za rangę, ty?
No, ja też mam dziwną. O kurde, ale to jest dobre.
Ja mam sto jeden H P w ogóle mam, nie? Dziwna, dziwna liczba.
Ty też masz? O, mamy to samo, chodź Lipek, coś odwalimy ciekawego. <laughs> Zobacz, gdzie ty jesteś. O kurde, hangar.
Hangar.
Ciu, ciu, ciu. Oni outside'em poszli. Ja, ja mam...
O nie! Ja spadam dwie godziny.
Czyli na B?
O nie, dostałem hita, dostałem hita.
Ja mam rangę scout.
No mamy, mamy to samo. <laughs> Dawaj, Ripek.
Leci.
Coś pod nami, coś pod nami, coś pod nami.
O, widziałem go na heaven.
O nie, biją mnie, biją mnie, biją mnie, dobra, dobra, git, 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 żyje.
Catwalk, heaven. Oj, we dwóch są tu.
Dobra, dawaj. On ma zero, on ma zero tam. Dobra, pięknie, mamy go i bulion ostatni.
O nie, zabił.
Dawaj, coveruję cię.
Plantuję, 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 plantuję.
To byłem ja.
Heaven będzie pewnie.
Dawaj na B, na B.
Tak jest Heaven, o nie!
A, no nie, no za wolno padam, kurde!
Mamy to! Mamy to, mamy to, Ripek, przepraszam. <laughs>
Ajajaj, dobra, słuchajcie, lecimy. Y, to już są jedne z ostatnich rund, zobaczymy, co ja dostałem za rangę.
Ej, dobra. Go, rushing!
Wygrywają.
Go,
Ra!
Bulion, pamiętaj, pamiętaj, że jesteś medykiem.
go, yes, ale masz dobrze. Dobrze masz teraz.
Medyki, aha, okej.
Masz H P, masz H P dodatkowe.
Masz mega dobrą rangę.
Dawaj! A.
<laughs> Zgasiłem go. Jest. Jest.
Okej, nic nie musiałem zrobić,
O,
Ale medyk porobił.
takie rundy to ja lubię.
oh my god, ale dostałem teraz.
Ja miałem Suprema.
Dobra, musimy jednak grać taktykami naszymi, bo jest ciężko.
Kurczę, o co?
O nie!
Ja mam taką troszkę małą grawitację,
Czekaj, ja się za tobą ukryję.
No to na razie, Erik, do zobaczenia za pół
ale dobra.
Damy radę, KiFi.
rundy.
Oczywiście, że damy. Co mamy nie dać?
To jak nie my.
<laughs> Czekaj, co zrobimy?
Oj, strzeliłem niechcąco, ale nie słyszeli tego na pewno.
Dojeżdża, słyszałem. Gdzieś dojeżdża, ale spokojnie, chodź tutaj offside'em. Tutaj, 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 tutaj.
Aha, aha. No tak, no ja wiedziałem, wchodzą normalnie tam do Ladder Rooma.
Gitara, gitara, gitara.
Idź plantuj, idź plantuj, masz milion H P.
Dawaj, dawaj.
Ty plecy, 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 plecy.
Dobra. Dobra, dobra.
No nie! Jak ja to
Dobrze, tak jest.
Ajajaj, ajajaj.
Ja nawet nie doszedłem na B, ale tą pakę, kur.
Dobra, słuchajcie, robimy ostatnią rundę.
Albo remis, albo wygrywamy, kurde, jazda.
Albo remis, albo my wygrywamy. E, znaczy, no, albo remis my robimy, albo oni wygrywają, więc no. Ajajaj.
Dawaj. Chodź, chodź, chodź. Dawaj, chodź.
Co ja tu mogę zrobić wielce tą postacią, no?
Co, ja, ja troszkę bezpieczniej zagram, bo chcę jednak remisik.
Chodź.
O.
Dobra, W H tam rzucili, W H rzucili, chodź, chodź. Uważaj. O! O, W H. Dobra.
Kurde, gdzie oni są?
Ja nic nie wiem, ty.
Wańcie, wańcie, wańcie.
O!
Dobra, mam buliona.
Czy on był niewidzialny, czy mi się wydawało? Chyba nie. Na B, na B, na B plantuję.
Nie, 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 nie. Na plecy ci wszedłem, elegancko, na cicho. Ty, niewidzialna wupa!
O, cyk!
Oh my god, to za shot!
Niewidzialna wupa, uważaj! Masz planta, on jest na pochylni. Uważaj, on jest niewidzialny. Chyba tak, jest, jest, jest!
Nie wierzę.
Jest tu! Jest tu! Jest!
Gdzie?
A!
Gdzie?
Mamy to! Mamy to! Erik chyba też był niewidzialny, tak jest!
No.
O kurde, faktycznie, dobra, słuchajcie.
Mamy to!
No to oficjalnie drużyna Erip i Ztrolowany wygrała e, ten mecz.
Piąteczka! Chodź.
Gratulacje dla nich, napiszcie gratulacje w komentarzach, zostawcie łapki w górę, wbijajcie na ich kanały, które znajdziecie w opisie i do następnego filmu.
<laughs>
Siema!
Cześć!
Nara, nara, hej.